Na tej planecie toczy się gra o zachowanie wpływów i dalsze sterowanie przygłupim inwentarzem w postaci człowieka uśpionego. Tu zawsze jakiś będzie i zawsze jakiś da się zaprogramować. Jednak chodzi o ilość uśpionych, bo robol fizyczno-energetyczny jest niezbędny, aby istniał stary porządek. A co nim jest? No oczywiście system, obojętnie jaki, egocentryzm, budowanie niezależnej indywidualności na podstawie podrzuconych treści. Dziś niemal wszyscy, którzy uczą o szeroko rozumianym rozwoju duchowym, przebudzeniu i oświeceniu, wychodzeniu z Matrixa, duszach, zbawieniu przez energię wszechświata, służą armii ciemności i nie są po tej stronie co trzeba. Nie wspomnę o wszechobecnej symbolice oka. Tam nie ma prawdy, bo wy jej przyjąć nie chcecie. Wystarczy byle co zapakować w ładne słowa, a lecicie jak muchy do lepu. Przecież te treści podstawia wam świat, który oszukał każdego z nas z 500 razy. Ale ładnie brzmi i rezonuje. Szkoda, że tylko z ego i duchowym lenistwem, które przekłada się na egzystencję. A przecież o to tu chodzi, aby ci się podobało i łechtało egoizm, którego nie chcesz sam w sobie ujrzeć. To śmiech prosto w twarz istoty, która dziś, tu i teraz powinna być potęgą na obraz i podobieństwo Ojca. No tak, ale Bóg to dziś byt, a Jezus to u jednych symbol, a u innych bliźniaczy płomień. Świat duchowy to istoty, które robią łapankę na duszę, a jedyne co możesz zrobić, to uznać siebie za świadomego, bo kupiłeś tajną książkę z symbolami od jednego z Illuminati, a dopisali w niej małymi literkami, komu służą. Świadomość informacyjna nie ma żadnego znaczenia, podobnie jak te wszystkie tajne e-booki i afirmacje. Powiedz mi jedną rzecz, po co komu wychodzenie z Matrixa i życie wieczne, jak dziś, tu i teraz nie potraficie podjąć walki o siebie, o lepszy świat, o drugiego człowieka. Wy z takim podejściem chcecie iść w zaświaty? Pamiętajcie, że każdy kiedyś pójdzie i się przekona również o tym, że święty Piotr nie wpuszcza do nieba, przynajmniej nie do tego, o którym większość myśli.